Osoba składająca wniosek o dowód osobisty będzie też zobowiązana do tego, aby złożyć odcisk palca zarówno jednej, jak i drugiej ręki, palca wskazującego. No i ta właśnie odcisk palca będzie zapisany w tej warstwie elektronicznej dowodu osobistego. Oprócz tego również osoba składająca wniosek będzie musiała złożyć osobiście swój podpis na takim wniosku i również ten podpis będzie zapisany w warstwie elektronicznej dowodu osobistego. To wszystko oznacza, że już nie będziemy mogli złożyć wniosku o dowód osobisty drogą elektroniczną poprzez ePUAP, tylko każdy będzie zobowiązany do tego, aby osobiście zgłosić się do Urzędu Miasta Krakowa, czy też w jakiejś innej gminie i taki wniosek osobiście złożyć. I również osobiście będzie trzeba ten dowód osobisty odebrać, kiedy już będzie informacja z ministerstwa, że dowód jest do odbioru w danej gminie. To oznacza dla mieszkańców pewne, można powiedzieć, utrudnienia, ponieważ będą musieli dwa razy zgłosić się na wizytę w urzędzie i już nie będą mogli tej sprawy, tak jak mówiłem, załatwić przez ePUAP. Przez ePUAP będzie można załatwić sprawy dotyczące osób do dwunastego roku życia. Od takich osób odciski palców nie będą pobierane. W związku z tym tutaj też rodzice w dalszym ciągu będą mogli złożyć dla takich osób wniosek o dowód osobisty drogą elektroniczną. No oczywiście to pobieranie odcisków palców będzie wyglądało w podobny sposób, jak mamy to w procedurze paszportowej i ma na celu zwiększenie takiego bezpieczeństwa w zakresie tych dokumentów, jakimi są dowody osobiste. Również zapisanie tego podpisu właściciela dowodu osobistego ma na celu zwiększenie tego bezpieczeństwa. Były takie momenty, że nawet połowa osób, które składały wnioski o dowód osobisty, robiły to za pośrednictwem ePUAP-u. W tej chwili już te przepisy się zmieniają. Zobaczymy, jak ruszy ta nowa, nowa procedura. Są to pewne nowe rozwiązania, także też od razu mm, warto uczulić mieszkańców, że gdyby na początku były jakieś problemy techniczne, oczywiście, które mogą być niezależne od urzędu, no to należy uzbroić się również w cierpliwość i od poniedziałku zobaczymy, jak ta akcja będzie realizowana w praktyce.